Ból psychiczny jest jedną z najbardziej niedocenianych sił kształtujących ludzkie życie. W przeciwieństwie do bólu fizycznego, który można zobaczyć i łatwiej nazwać, cierpienie emocjonalne często pozostaje ukryte. Ludzie nauczyli się funkcjonować tak, aby go nie pokazywać i nie czuć. Jednak organizm zawsze szuka sposobu, by złagodzić napięcie, które nosi w sobie. Właśnie wtedy rodzą się mechanizmy ucieczki od bólu. Mogą przybierać różne formy, od najbardziej oczywistych jak alkohol czy narkotyki, po subtelniejsze nadmierną pracę, kompulsywne korzystanie z telefonu, obsesję na punkcie kontroli czy perfekcjonizm. Wszystkie mają wspólny mianownik – odciąć człowieka od emocji, które wydają się nie do zniesienia. Podstawowym źródłem tych mechanizmów jest przekonanie, że ból jest niebezpieczny. Dziecko, które nie otrzymało wsparcia emocjonalnego, nauczyło się, że jego uczucia są zagrożeniem, że trzeba je tłumić lub ukrywać. W dorosłości każdy powrót tego samego uczucia samotności, wstydu, lęku wywołuje odruch ucieczki. Zamiast stanąć twarzą w twarz z emocją, człowiek sięga po coś, co da chwilową ulgę. Może to być kieliszek wina, zakup online, włączenie telewizora albo sięgnięcie po telefon i przewijanie bez końca. Mechanizm jest identyczny, chodzi o odwrócenie uwagi od tego, co boli w środku. Warto zauważyć, że nie wszystkie mechanizmy ucieczki są społecznie potępiane. Społeczeństwo często nagradza pracoholizm, podziwia perfekcjonizm, docenia ludzi, którzy zawsze się uśmiechają i wydają się silni. Jednak za tymi postawami może kryć się to samo zjawisko unikanie kontaktu z własnym cierpieniem. Człowiek, który nieustannie pracuje, często nie robi tego z pasji, lecz dlatego, że w ciszy i bezczynności spotkałby się ze swoją pustką. Osoba, która obsesyjnie dba o wygląd, może w głębi serca czuć się nieakceptowana i próbuje zdobyć aprobatę z zewnątrz. Nawet aktywność fizyczna, tak bardzo ceniona, bywa nadużywana jako sposób ucieczki od trudnych emocji. Mechanizmy te są zrozumiałe i w pewnym sensie naturalne. Każdy człowiek chce uniknąć cierpienia.
Problem pojawia się wtedy, gdy unikanie staje się jedynym sposobem funkcjonowania. Wtedy zamiast wzmacniać, te strategie zaczynają niszczyć. Alkohol rozbija zdrowie i relacje, praca ponad siły prowadzi do wypalenia, a obsesyjne korzystanie z telefonu zabiera kontakt z prawdziwym życiem. Mechanizm, który miał chronić, staje się więzieniem. Im dłużej trwa ucieczka, tym większe poczucie pustki, a im większa pustka, tym silniejsza potrzeba kolejnej dawki ulgi. W ten sposób błędne koło zamyka człowieka w krainie głodnych duchów. Najtrudniejsze w tym procesie jest to, że człowiek często nie zdaje sobie sprawy, iż ucieka. Wydaje mu się, że po prostu tak wygląda jego życie, że potrzebuje jeszcze jednej godziny pracy, że relaksuje się dzięki lampce wina, że zakupy poprawiają mu humor. Dopiero głębsza refleksja pozwala dostrzec, że za każdym razem chodzi o to samo, o uniknięcie kontaktu z własnym bólem. Ta świadomość bywa bolesna, bo obnaża iluzję, na której zbudowane było codzienne funkcjonowanie. Ale jednocześnie jest pierwszym krokiem do wolności. Mechanizmy ucieczki od bólu mają wspólną strukturę. Najpierw pojawia się trudne uczucie samotność, smutek, lęk, poczucie bezwartościowości. Zamiast zostać zauważone i przyjęte, wywołuje odruch natychmiastowego działania, które ma je zagłuszyć. Umysł szuka sposobu, by wyłączyć napięcie, a ciało domaga się ulgi. Tak powstaje nawyk sięgania po środki, które zmieniają stan wewnętrzny. Z czasem to właśnie ten nawyk, a nie samo uczucie, zaczyna kierować życiem człowieka. Jednym z najczęstszych mechanizmów ucieczki jest kompulsywne zajmowanie się czymś, co odwraca uwagę. Dla wielu osób jest to praca, która staje się sposobem na nieczucie. Zajęty kalendarz daje poczucie kontroli i pozornie chroni przed spotkaniem z własną pustką. Inni uciekają w ciągłe rozrywki, poszukiwanie nowych bodźców, wirtualne światy gier i mediów społecznościowych. Jeszcze inni wybierają substancje, które wprost ingerują w chemię mózgu i dają złudne poczucie ulgi.
Każdy z tych sposobów jest jak drzwi, które prowadzą z dala od siebie, ale nie ku rozwiązaniu, lecz ku chwilowemu odrętwieniu. Mechanizmy ucieczki często działają nieświadomie. Człowiek może być przekonany, że po prostu lubi swoją pracę, że zakupy to nagroda, a telefon to sposób na kontakt ze światem. Jednak jeśli spróbować odebrać mu te narzędzia, pojawia się niepokój i opór. To znak, że nie są one jedynie dodatkiem do życia, lecz protezą, bez której trudno wytrzymać. Mechanizm obronny przekształcił się w uzależnienie subtelne albo jawne, które trzyma człowieka w szachu. Prawdziwe emocje zostają uwięzione pod warstwą działań i nawyków, a wewnętrzny głód rośnie. Ucieczka od bólu ma też swoje koszty długoterminowe. Emocje, które nie są przeżywane, nie znikają. Zostają w ciele, w napięciu mięśni, w bezsenności, w psychosomatycznych dolegliwościach. Człowiek, który całe życie unika własnych uczuć, często zaczyna chorować, bo organizm znajduje inny sposób, by zwrócić uwagę na to, co zostało stłumione. Mechanizmy ucieczki mogą więc na pozór chronić, a w rzeczywistości odcinają od źródła życia i pogłębiają cierpienie. Rozpoznanie tych strategii wymaga uważności. Każdy może zadać sobie pytanie, co tak naprawdę dzieje się we mnie, gdy sięgam po kolejny bodziec? Czy robię to z autentycznej potrzeby, czy z chęci zagłuszenia pustki? Odpowiedź często nie jest łatwa, ale już sama gotowość do obserwacji otwiera drzwi do zmiany. Ucieczka traci swoją moc, gdy zostaje nazwana. Wtedy człowiek zaczyna dostrzegać, że jego życie to nie tylko seria automatycznych reakcji, lecz droga, którą można świadomie wybierać. Najważniejsze w tym procesie jest zrozumienie, że mechanizmy ucieczki nie są wrogiem. Powstały po to, by chronić w czasie, gdy nie było innej możliwości. To strategie, które pozwoliły przetrwać dziecięce rany i młodzieńcze kryzysy. Jednak w dorosłości te same strategie stają się przeszkodą.
Dlatego zamiast walczyć z nimi w gniewie, warto spojrzeć na nie z łagodnością. Każdy nałóg, każda kompulsja to sygnał, że w człowieku wciąż żyje ból, który domaga się zauważenia. Dopiero wtedy możliwe staje się stopniowe wyjście z kręgu ucieczki i rozpoczęcie drogi ku prawdziwemu uzdrowieniu. Mechanizmy ucieczki od bólu pełnią paradoksalną rolę. Z jednej strony dają poczucie, że człowiek radzi sobie z trudnymi emocjami, z drugiej strony oddalają go coraz bardziej od prawdziwego kontaktu z samym sobą. Każda ucieczka, niezależnie od tego, czy przyjmuje postać substancji chemicznej, czy powtarzalnego zachowania, działa jak zasłona. Chroni przed chwilowym dyskomfortem, lecz nie pozwala dotknąć źródła cierpienia. W rezultacie ból nie znika, ale rośnie w cieniu, a człowiek czuje się coraz bardziej pusty i oderwany od życia. Wielu ludzi doświadcza tego błędnego koła. Powtarzają te same wzorce. Napięcie, ucieczka, chwilowa ulga, poczucie winy. Ponowne napięcie. Z czasem organizm przyzwyczaja się do bodźca i potrzebuje go więcej, aby osiągnąć ten sam efekt. Tak rodzi się uzależnienie, które nie jest już tylko mechanizmem ucieczki, ale także więzieniem. Im dłużej trwa ten proces, tym trudniej zobaczyć, że nie chodzi o samą substancję czy czynność, lecz o ukryty ból, który próbuje przebić się na powierzchnię. Kluczowe jest uświadomienie sobie, że ból emocjonalny nie jest wrogiem. To naturalna reakcja organizmu na stratę, odrzucenie, brak bezpieczeństwa czy niespełnione potrzeby. W kulturze, w której dominuje przekonanie, że należy być silnym i zawsze panować nad sobą, uczymy się, że cierpienie trzeba tłumić. Tymczasem emocje, których nie przeżyjemy, zostają w ciele i umyśle, przekształcając się w napięcie, choroby lub kompulsje. Dopiero odwaga, by się z nimi spotkać, otwiera drogę do prawdziwego uzdrowienia. Przełamanie mechanizmów ucieczki zaczyna się od prostego kroku zauważenia chwili, w której pojawia się impuls. Zamiast automatycznie sięgać po telefon, papierosa czy kieliszek, można zatrzymać się na moment i zapytać, co teraz czuję? Odpowiedź bywa zaskakująca. Często okazuje się, że pod impulsem kryje się samotność, smutek, gniew albo zwykłe zmęczenie. Nazwanie tych uczuć odbiera im część mocy. Przestają być mglistym zagrożeniem, a stają się doświadczeniem, które można przeżyć bez ucieczki.
To nie znaczy, że proces ten jest łatwy. Spotkanie ze swoim bólem bywa trudne i wymaga odwagi, której na początku może brakować. Dlatego ważne jest wsparcie innych terapeuty, grupy wsparcia, bliskiej osoby, która potrafi słuchać. Relacja pełna akceptacji daje poczucie bezpieczeństwa, dzięki któremu można stopniowo rezygnować z mechanizmów ucieczki. Z czasem człowiek odkrywa, że emocje, nawet bolesne, są częścią życia i niosą ze sobą informacje o jego potrzebach. Ból staje się przewodnikiem, a nie wrogiem. Kiedy mechanizmy ucieczki tracą swoją moc, pojawia się przestrzeń na coś nowego, na autentyczny kontakt z samym sobą. Zamiast zagłuszać emocje, człowiek zaczyna je rozumieć i uczy się regulować w sposób zdrowy. Poprzez rozmowę, twórczość, medytację, ruch czy zwykłą obecność w chwili teraźniejszej. To właśnie te doświadczenia, choć nie dają natychmiastowej euforii, budują trwałe poczucie spokoju i sensu.